Panie trenerze, miały być dwa zwycięstwa z faworytami. Dzisiaj się nie udało, ale chyba z gry i z całego meczu może pan być zadowolony.
Miało być dwa zwycięstwa. Chcieliśmy, marzyliśmy o dwóch zwycięstwach. Niestety Chełmianka nam się postawiła i no jest remis 0-0, chociaż jestem z gry zawodników zadowolony, bardzo zadowolony, bo z pretendentem do awansu walczyliśmy jak równy z równym, a momentami byliśmy lepszym zespołem, także cieszy mnie to bardzo.
Szkoda tych sytuacji zmarnowanych, szczególnie w pierwszej połowie, bo było ich kilka.
Tak, były sytuacje, no ale jak to w piłce. Z Hetmanem mieliśmy dwie i dwie strzeliliśmy, tutaj mieliśmy kilka, nie strzeliliśmy żadnej, także trudno jest wszystko strzelać.
Mhm. Czy Chełmianka pana zaskoczyła, że zagrała taki słabszy mecz dzisiaj?
Nie zaskoczyła mnie, bo ja już w piłce siedzę kopę lat i wiem, że po ochłodzeniach taka temperatura wysoka jak przychodzi, naprawdę jest ciężko grać. I wcale się nie dziwię, że chłopcy ciężko biegali, ciężko oddychali. Cieszę się jedynie, że my w miarę wytrzymaliśmy to kondycyjnie, także no to są jakieś tam przyczynki do tego, że możemy
Panie trenerze, remis, który chyba mimo wszystko z przebiegu meczu może was zadowalać.
Nie, nie zadowala nas remis. Zabrakło nam czasu w końcówce, kiedy już graliśmy w 10, a kolejne sytuacje się powtarzały. Zabrakło trochę zimnej krwi, mówię tutaj o tej ostatniej sytuacji. No cóż, musieliśmy sobie radzić z podwójnymi zasiekami, no bo pięcioosobowa linia obrony plus czteroosobowa druga linia. To było zadanie bardzo trudne. Stworzonych sytuacji nie udało się wykorzystać, ale nie była to liczba aż tak wysoka, żeby prawdopodobieństwo było takie, że coś wpadnie. Przeciwnik, no cóż, musieliśmy bardzo uważać przede wszystkim na długie wykopy za linię obrony naszą, na wysuniętą pozycję numer 9, gdzie funkcjonował bardzo dobry zawodnik.
Zagraliśmy trzeci mecz na zero z tyłu. To pokazuje, że jeśli chodzi o grę destrukcyjną, jest tak, jak zakładamy. A to, że dzisiaj nie wygraliśmy i nie strzeliliśmy bramek, no cóż, takie mecze się zdarzają. Szczególnie w drugiej połowie cieszy mnie to, że byliśmy sobą, a już ten fragment, kiedy ostatnie kilka minut graliśmy w 10 na 11, grając otwartą piłkę i szukając zwycięstwa, które było blisko, no to pokazuje, że nasze nastawienie jest właściwe i ta droga, którą idziemy, jest drogą właśnie taką. Mieliśmy też trochę szczęścia, no bo przeciwnik też dzisiaj stworzył sytuację, chyba najbardziej groźny był w zasadzie po stałym fragmencie.